Witam, z tej strony kanał Kanada dla Was, przepięknego Sunshine Coast. Słuchajcie, dziś mamy pierwszego lipca, są to dni Kanady i postanowiliśmy, że się wybierzemy do Power River. E, właśnie czekamy na prom. Na jeden już się nie zmieściliśmy, teraz musimy czekać dwie godziny na następny niestety. Pogoda jest w miarę, dzisiaj jest tylko dwadzieścia stopni, całe szczęście. Ostatnio padły rekordy, słuchajcie. W jakiejś części Kanady było czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć, także zostały pobite wszelkie rekordy, jeśli chodzi o temperaturę, naprawdę. I pokażę Wam szybko na mapie, jak to wygląda. My mieszkamy tutaj w Sechelt i będziemy je-, tutaj przyjechaliśmy całą tą drogę, tutaj, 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 tutaj. Jesteśmy tutaj w Earth Cove. Z Earth Cove musimy płynąć promem właśnie tutaj do Saltery Bay i z Saltery Bay tutaj będziemy jechać autostradą do Power River. Tutaj właśnie będziemy w Power River i jutro będziemy, słuchajcie, odwiedzać wyspę, która jest tutaj. Musimy jechać cały, cały czas i stąd płynie taka do tego Lund i z tego Lund płynie taka wodna taksówka na tą małą wysepkę, która nazywa się Savary Island. Oczywiście Wam to pokażę. Jesteśmy na terenach typowo indiańskich, proszę zobaczyć. Pokażę Wam z daleka na mapie, jak to wygląda. Wygląda to tak. Wysep tutaj, tak jak Wam kiedyś chyba mówiłem, jest ich naprawdę ponad dwieście, jest ich bardzo dużo. Tutaj na tej, pokażę Wam tak szybko, na tej byliśmy, na tej byliśmy, na tej nie byliśmy. Eee, tutaj na Torby Island byliśmy. Tutaj jest jeszcze fajna, te, dość duża wyspa Texada Island. Też ją kiedyś odwiedzimy. Także mam nadzieję, że kiedyś w ogóle odwiedzimy wszystkie te wyspy, bo jest ich naprawdę bardzo dużo, tak jak widzicie na mapie. No i dobra, czekamy na prom. Podobno właśnie jak się tutaj płynie promem, e, są bardzo ładne widoki, także jak będą jakieś ładne widoki, to Wam to pokażę. Zapraszam do oglądania.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w Power River. Przy okazji, że mój syn ma drzemkę. Ktoś mi powiedział tutaj, że istnieje taki liquor store. Tutaj właśnie jest on. Nazywa się Capone. <laughs> Fajna nazwa. Pójdziemy zobaczyć, czy mają tu polski browar. <laughs> Po prostu zobaczyć, nie będę nic kupował, chcę wam tylko pokazać. I tutaj podobno są e, portrety, czy jakieś zdjęcia Al Capone z jego, z jego podpisami. Także zaraz zobaczymy. I, I podobno mają tutaj duży wybór alkoholi, także zobaczymy, tak jak wam powiedziałem, czy mają tu polskie piwko. Zaraz zobaczymy.
I didn't I didn't see any.
Polska wódeczka jest.
Oh, what are these?
Szukamy polskiego piwka.
Yeah, you charge you for everything else.
Nie widzę tutaj.
I should ask my uh
Zaraz zobaczymy. Nie widzę, chyba nie ma polskiego piwa, słuchajcie. No, zobaczymy. O, tutaj właśnie jest podpis Al Capone, proszę zobaczcie. I jego portrety. Gambino.
Dobra, dzisiaj nie robimy nic. Jest dzień przyjazdu. Z dwudziestu stopni zrobiło się trzydzieści. Przyjechaliśmy na plac zabaw. Zaraz wam pokażę, żeby mój syn trochę się wybawił. Jutro jedziemy na bezludną wyspę. Więc chłopak nie będzie miał co robić tam. Daliśmy mu się trochę wybawić dzisiaj. I tutaj jestem. Zaraz wam pokażę. Tu są takie kampingi. Jest długi weekend, więc kampingi wszystkie są zajęte. Ogólnie już kampingi są zajęte do końca roku. Kanadyjczycy uwielbiają kampingować. Tak to wygląda. Fajna miejscówka tu przy samym oceanie. I tak właśnie oni rozkładają swoje sprzęty. I tak spędzają długie weekendy. Uwielbiają to, to trzeba im przyznać, naprawdę. Dużo kampingują. Tak to wygląda. I zaraz wam pokażę w miejscu, w jakim jesteśmy. Nic specjalnego, ale tak jak na kamping, tutaj widzicie naprawdę spoko miejscowa. A my jesteśmy tutaj.